Cześć. 1 maj 2019. Zapamiętaj tą datę. O niej będą się uczyły dzieciaki za 10 lat. Jako 82. najważniejsze wydarzenie historyczne. Ten dzień nadszedł. To nie jest żart. To koniec. Rok 2025. Po 6 latach Rocket League stał się kolejnym Fortnite'em. Tryb Battle Royale przejął całkowite panowanie i doszczętnie zniszczył grę. Miliony graczy rzuciły Rocketa w przepaść i więcej nie powrócili. Nie no, bez przesady. Choć może wydawać się to prawdopodobny scenariusz, to uważam, że deweloperzy nie dopuszczą do takich rzeczy. Tak, deweloperzy, bo Epic Games nie kupił Rocketa, tylko cały Psyonix, czyli skład deweloperów. Sądzę, że Psyonix postąpił słusznie, ponieważ Epic ma o wiele większe zasięgi oraz po prostu ma więcej hajsu. Każdy teraz ma obawę, że Rocket będzie jak H1Z1, czyli stanie się darmowy, a wszyscy, którzy go kupili, będą płakać po nocach za swoimi 80 złotymi. Ale nie, słuchajcie. Deweloperzy Psyonixa są za sprytni, żeby dawać za friko i tym, co kupili, nic nie zagwarantować. Oni znajdą sposób. W dodatku mają dużą pomoc ze strony Epic Games.
Na 100% usuną ze sprzedaży na Steam. Ci frajerzy z Epica nie przepuszczą okazji, by dogryźć grubemu. A jeśli gra zostanie u niego i będzie jednocześnie na Epic Shize, to chyba po raz pierwszy nie obrażę tych monopolowców.
Na oficjalnej stronie Rocketa napisali, że nie mają zamiaru usuwać gierki ze Steama, więc nie ma się co spinać. Wracając do zasięgów, pod koniec 2019 Rocket pojawi się na Epic Games Launcherze. Wyobraźcie sobie, jaki będzie wybuch, jak duży będzie hype na tą grę. Ja będę mógł robić więcej materiałów, a ty będziesz lepszy niż 3/4 graczy. 3/4 graczy. Wyobraź to sobie. Twórcy zapewniają, że po dołączeniu do Epic Family będą mogli tworzyć nowe, lepsze update'y, więc w sumie wyjdzie mi, tobie i im na dobre. Jeszcze jedna rzecz. Co ze sportem? Dzięki Epic będzie dostępne więcej pieniędzy i Psyonix będzie dawało większe pule, co przyciągnie ostatecznie więcej osób. Podsumowując, nie ma się czego obawiać, jest to bardzo dobra zmiana. Jak powiedział Dylan, jeśli nie poświęcasz czasu na rodzenie się, czas zajmuje ci umieranie. Zostawiam cię z tą myślą na koniec. Napisz w komentarzu, czy się ze mną zgadzasz, a jeśli nie, to chętnie cię wysłucham. Dzięki za oglądanie, na razie.